Cześć, tu Justyna, witajcie w nowym vlogu. Ja bardzo, bardzo dawno się do Was nie odzywałam, nie nagrywałam żadnego vloga. Myślę, że z miesiąc na pewno, więc jakoś tak już, nie wiem, wyszłam z wprawy, zapomniałam, nie wiem, co mam powiedzieć. Na pewno chciałam się z Wami przywitać, mam nadzieję, że macie dobry dzień, niezależnie kiedy to oglądacie. To, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to to, że ostatnimi czasy vlogi są głównie weekendowe, natomiast w tym razem postanowiłam, że spędzicie ze mną moje popołudnia po pracy i właśnie tak mam zamiar z całego tygodnia te popołudnia nagrywać i taki będzie ten vlog dzisiejszy. Więc teraz już lecę po Filipa, bo właśnie wróciłam z pracy. Podjechałam pod blok i idę odebrać Filipa, no a do Was odezwę się oczywiście za jakiś czas.
No dobrze, my już jesteśmy z Filipem w domu. Właśnie wstawiłam mu wodę na makaron, bo dzisiaj będzie makaron z białym serem. E, więc zaczęłam już mu robić obiad. A teraz, jako że jeszcze tam woda na makaron się nie zagotowała, to chciałam Wam szybciutko pokazać moje zamówienie z Sinsaya, które ostatnio odebrałam. I główny powód, dla jakiego w ogóle zrobiłam to zamówienie, to było kupienie sobie stroju kąpielowego, bo no wiadomo, już się zaczyna robić ciepło, my teraz też już jeździmy coraz bardziej regularnie na działkę i żeby mieć w czym na przykład się trochę poopalać, czy później pójść nad jezioro, to poczyniłam zakup, kupiłam sobie strój kąpielowy, już Wam pokazuję jaki. Kupiłam go w kolorze takim niebieskim, o. A dół jest dość mocno zabudowany, taki wiecie, żeby nic się nie wylewało, nic nie wychodziło. Mam nadzieję, że będzie dobry. No a jak już robiłam te zamówienie, to właśnie jeszcze mi tam wpadło kilka rzeczy do koszyczka, w tym yy, spodnie dla Filipa. Takie wiecie, zwykłe dresiki do pobiegania. Jedne. Drugie takie same, tylko w kolorze, jak widzicie, takim beżowym. Nie wiem, jak. Kupiłam jemu jeszcze kilka par majtek. Pięć par majteczek mu kupiłam, takie z krabami, z morskim motywem. Skarpetki. O, taki siedmiopak. No i to były wszystkie zakupy z Sinsaya, a teraz powrót do rzeczywistości, dlatego że zaczęła się gotować woda na makaron, a poza tym muszę troszkę ogarnąć w kuchni, wiecie, jakąś tam zmywarkę opróżnić, załadować, później jeszcze muszę wstawić pranie, także taka rzeczywistość, o.
Smakuje Ci?
Aha.
No to super, to zjadaj.
Jem wszystko.
Wszystkie zjesz? No to cieszę się. No dobrze, my już jesteśmy po obiedzie. Jak widzieliście, Filip zjadał sobie kluseczki z białym serem, a ja sobie na szybko zrobiłam zapiekankę, a to dlatego, że jesteśmy po weekendzie i byliśmy na działce i trochę mamy pustki w lodówce, ale postanowiłam powyjadać jeszcze to, co mamy. A pewnie jutro się wybiorę na jakieś takie zakupki, bo no wiadomo, trzeba troszkę uzupełnić. Pe- nie wiem, czy słyszycie, ale w tle leci pralka, dlatego że już ją właśnie nastawiłam, niech się te pranie pierze, później je wywieszę, zmywarkę opróżniłam, załadowałam, ale na razie jeszcze nie ma tyle rzeczy, żeby ją puścić, bo wiecie, no jeszcze jest trochę miejsca i bez sensu by było ją puszczać nie do końca zapełnioną. Także zobaczymy, może Filip będzie jeszcze miał ochotę później zjeść jakąś kolację i tak dalej, więc pewnie dopiero wieczorkiem ją włączę, jeśli w ogóle, a jeśli nie, to pewnie dopiero jutro ją włączę, zobaczymy. Także taka proza życia popołudniowego. Teraz przyszłam sobie do kuchni zrobić herbatę, bo jakoś mi tak dzisiaj zimno. W ogóle jest dzisiaj zimno, nieprzyjemnie, pochmurnie, wietrznie. No, także przyszłam sobie na to zaradzić i zrobić sobie herbatkę.
No co? Mama!
No dobrze, słuchajcie, ja już zrobiłam w sumie wszystko, co miałam na dzisiaj zaplanowane. Rozwiesiłam pranie, teraz odłożyłam Filipa spać, sobie już zasnął. A jako że mam jeszcze chwilę czasu, zanim mój mąż wróci z pracy, bo teraz ma drugie zmiany, to jeszcze chciałam sobie zmontować, albo przynajmniej zacząć montować filmik. Także mam nadzieję, że trochę mi się tam dzisiaj uda. Muszę jeszcze właśnie dograć początek i zakończenie, ale myślę, że dam radę.
Mój mąż wrócił właśnie z pracy, więc ja wyszłam jeszcze z psem na spacer, ale już wracamy, bo zrobił pies co musi, a do Was oczywiście odezwę się jutro.
Cześć, witajcie we wtorek. Ja już właśnie jestem po pracy, ale nie jestem jeszcze pod domem, bo mu chciałam dzisiaj iść do biblioteki, a że mój mąż jednak skończył na zwolnieniu, bo bardzo się źle czuł i w ogóle, więc odebrał wcześniej Filipa, ja nie muszę po niego iść, więc teraz nie muszę się jakoś zbytnio spieszyć, idę do biblioteki wypożyczyć sobie książki. Mam upatrzone dwie, mam nadzieję, że będą. Niby się pokazywało, że są dostępne, ale wiecie, różnie to bywa, więc mam nadzieję, że uda mi się je zdobyć. No dobra, udało mi się znaleźć obie książki, także super, jadę do domu. No dobrze, ja już jestem w domu, jestem już po obiedzie, jak widzieliście. No, taki plus tego, że mąż był dzisiaj w domu, właśnie jest taki, że był obiad. Właściwie jak weszłam w drzwi, to już był obiad. A tak to jak wracam i sama muszę coś tam zrobić, no to wiadomo, to jest troszkę później i ten obiad jest opóźniony. Także na pewno jednym z takich plusów tego, że mąż jest w domu, jest to, że jest obiad. A drugi plus jest na pewno taki, że nie muszę dzisiaj ciągnąć ze sobą Filipa do sklepu i prawdopodobnie zejdzie mi się szybciej niż gdybym poszła z nim. E, więc kolejny plus. Więc teraz właśnie jadę na zakupy. Trochę tego mam do kupienia, bo lodówka już świeci pustkami, a właściwie to nie świeci, bo nie mamy żarówki, ale po prostu nie ma w niej praktycznie nic, więc coś muszę zakupić.
No dobrze, ja już jestem po zakupach, właśnie skończyłam. Zeszło się całkiem dobrze, w sensie niezbyt długo, nie aż tak długo jak myślałam, że będzie. Ludzi też nie było jakoś zbytnio dużo, więc i kolejek do kas nie było jakoś dużo. Także jeszcze w tym czasie, kiedy zazwyczaj robię zakupy takie, wiecie, spo-, spożywcze typowo, to jeszcze zdążyłam sobie na chwilę wejść do Hebe. Przeszłam się po Hebe, e, i kupiłam, e, sobie, sobie suchy szampon, taki o na wypróbowanie, bo słyszałam o nim naprawdę dobre opinie, także myślę, że warto wypróbować, bo czemu w sumie nie. <laughs> A teraz jadę do domu, a w ogóle u mnie na osiedlu skosili dzisiaj trawę. Ja bardzo, bardzo lubię zapach świeżo skoszonej trawy, także o, takie dzisiejsze, e, że tak powiem, poczynania. Jadę do domu, do chłopaków.
Ja już wszystko rozpakowałam, ale mąż też nie próżnował, bo jak słyszycie w tle chodzi włączona zmywarka, bo wczoraj było za mało rzeczy, więc dzisiaj się dołożyliśmy i e, po prostu trzeba było wstawić, więc mąż wstawił
Także yy, powiem szczerze Wam, że mi się nie chce nic już dzisiaj robić, ale może jeszcze wezmę się za składanie yy, ciuchów Filipa. No ale zobaczymy.
Cześć, witajcie w środę. Ja właśnie wróciłam z pracy, podjechałam pod blok, idę odebrać Filipa.
No dobrze, ja już jestem w domu, jestem już po obiedzie. Filip jest jeszcze w trakcie, no bo jemu zawsze się długo schodzi. Także dzisiaj takie standardowe popołudnie, tylko wczoraj już tego prania nie złożyłam, więc wypadałoby, żebym zrobiła to dzisiaj i tym właśnie się teraz chyba po prostu zajmę.
Wzięłam się za składanie ciuchów.
Mi udało się złożyć pranie, także tym razem ja wygrałam tę nierówną walkę. Jak widzieliście, Filip też już zrobił swój obrazek. Dzisiaj robił sobie biedroneczki. No i cóż, zbliża nam się pomału wieczór. Ja sobie teraz zrobię jakąś herbatkę, bo trochę mi chłodno. Filip jeszcze ma do ułożenia puzelki, także jeszcze chwilę sobie tam posiedzimy, pewnie się w coś pobawimy. No i tak nam mija dzisiejsze popołudnie.
Witajcie w czwartek. Ja właśnie wracam z pracy do domu, ale musiałam zahaczyć o stację paliw i to nie dlatego, żeby zatankować, tylko żeby dopompować sobie e, koło, bo mam taki problem, że od pewnego czasu co jakiś czas mi się włącza taka kontrolka, żeby sobie sprawdzić ciśnienie w oponach, a to wszystko dlatego, że ta jedna opona kiedyś była uszkodzona i prawdopodobnie schodzi z jej powietrze i oczywiście nigdy nie ma czasu, żeby to zawieźć do naprawy, także teraz co, średnio co dwa tygodnie muszę sobie dopompowywać. No, także taka historia. Jadę do domu.
No co, buldogu? Co, buldożku? Wyspałeś się? Śpiący piesek, wyspany taki. Wyspany czy niewyspany? Co? Co, buldogu? Moja mordka kochana, mordka moja. Moja mordka. Wczoraj było składanie prania, a dzisiaj przeglądałam e, ciuszki, jakie dostaliśmy. Bardzo dziękujemy, na pewno część z nich się przyda, a tą, która jest za mała, tak jak zawsze będziemy mogli przekazać dalej i inne dzieci też będą mogły z tego skorzystać. Brachiozaur, jeden z największych roślinożernych dinozaurów. Ten czworonożny gigant zamieszkiwał tereny obecnej Ameryki Północnej. Cechy charakterystyczne: długa szyja, aż od siedmiu do dziewięciu metrów i długi ogon.
A co z mamku? Podobny do z do chyba prawie do ten ogon jest prawie podobny do tego ogona.
Mhm, trochę tak, trochę jest podobny.
Tylko że mniejszy.
Mhm.
Mama ta tutaj trójka wytrwała nawet on.
No nie, żaden dinozaur już nie przetrwał. Ale kto jest kuzynem dinozaurów?
Kuja!
Kura, właśnie, tak.
Ja wiedziałam, że kuja była.
Cześć, witajcie w piątek. Ja właśnie podjechałam pod blok, ale nie mogę jeszcze wrócić do domu, dlatego że Filip wymyślił mi misję. No niestety, tak się stało, że dzisiaj zabrał ze sobą zabawkę, swoją ukochaną foczkę, przytulankę, a jak mąż go odebrał i wrócili do domu, to się okazało, że jej nie wziął. I jest teraz awantura, płacz i w ogóle, i mama musi iść na misję ratunkową, e, odzyskać foczkę, o, że tak powiem. Także idę do przedszkola, mam nadzieję, że uda mi się tą foczkę zdobyć. Udało się, mam foczkę. Ja jestem już w domu, e, że tak powiem, od, jak widzieliście, odzyskałam foczkę. Na szczęście jak weszłam do przedszkola, to okazało się, że jest ciocia, która właśnie jest w grupie Filipa, więc po prostu bez problemu odzyskałam tą fokę. Nie było to jakoś bardzo trudne, e, bo akurat właśnie miałam to szczęście, że trafiłam na ciocię, która jest z grupy Filipa. Ale e, wszystko się udało, foczka już dostarczona Filipowi, ucieszył się, także super.
E, do tyłu?
No, do tyłu spróbuj.
Ja zrobiłem.
My wróciliśmy już do domu. Jak widzieliście, najpierw byliśmy w takiej nowej, nowo otwartej pizzerii u nas na osiedlu. Zjeść sobie pizzę, była całkiem smaczna. Także fajnie, że udało nam się wyjść. A później na chwilę wróciliśmy do domu. Chłopaki wzięli takie swoje sterowane samochody i Filip się tam bawił na pasażu, także też się tam trochę pobawił. <laughs> Ja zmarzłam, aż mi zmarzł nos, bo to, bo to czuję. Także właśnie przyszłam sobie zrobić jakąś herbatę. Ja właśnie odłożyłam Filipa spać, poczytaliśmy książeczkę i sobie zasnął. Udało mi się też nagrać jeden filmik, mam nadzieję, że niedługo będzie na kanale, albo może już jest, bo jeszcze nie wiem, jaka będzie kolejność. A teraz sobie postanowiłam, że sobie trochę poczytam, bo ostatnio z-, y, wypożyczyłam, wiecie, te dwie książki i teraz się zabrałam za czytanie tej pierwszej i można powiedzieć, że jestem chyba już tak mniej więcej w połowie i e, nie jest to literatura, po jaką zazwyczaj sięgam, bo jest to takie trochę romansidło. Trochę nie w moim guście, ale wiecie, miałam w wyzwaniu coś, co po prostu zostało zekranizowane, no i padło na to, tak jakoś trafiłam w bibliotece i uznałam, że no dobra, czemu nie, w sumie mogę przeczytać. No i zobaczymy, no pff, może nie jest to jakieś takie wybitna, <laughs> wybitne arcydzieło, ale porusza też taką kwestię, wiecie, yy, przemocy domowej. Trochę to dziwnie brzmi w połączeniu z romansem, ale no, pff, no próbuję, próbuję. Nie jest źle, bo czyta się to łatwo, wiecie, język jest prosty, nie ma żadnych tam um, udziwnień. Zresztą pisany jest z perspektywy tej dziewczyny, która to opowiada, czyli tak jakby, wiecie, koleżanka ci usiadła i coś opowiadała. Także no nie jest źle, nie jest źle, czyta się to całkiem sprawnie, także może właśnie sobie jeszcze dzisiaj trochę poczytam. Ja już sobie w ogóle weszłam pod kocyk i będę sobie właśnie teraz czytać tą książkę. Natomiast z Wami chciałam się już pożegnać. Jak widzieliście, no, spędziliśmy razem moje popołudnia po pracy. Nic nadzwyczajnego, no ale nie oszukujmy się, w życiu większości osób nie dzieje się nic spektakularnego przez znaczną część <laughs> życia, tygodnia, miesiąca, wiecie jak jest. Czasem jest tak, że no, robimy coś fajnego, a czasem jest tak po prostu, że spędzamy sobie na spokojnie jakiś czas. No i, i tak ja właśnie zawsze staram się też trochę tego czasu z Filipem spędzić po południu, no bo wiecie, jak wracam z pracy, no to już jest godzina po szesnastej, więc zostaje nam tak naprawdę niewiele czasu, bo Filip chodzi spać po godzinie dwudziestej, dwudziesta po dwudziestej, no zależy jak jest zmęczony, wiecie. No po prostu chcę tego czasu z tym dzieckiem trochę spędzić i właśnie dlatego na przykład czytam sobie dopiero wtedy, kiedy on już pójdzie spać. Czasem coś tam ogarnę, kiedy on sobie, nie wiem, ogląda chwilowo bajkę, a czasami jest tak, że też na przykład sprzątam dopiero jak on pójdzie spać. Właśnie po to, żeby to z nim spędzić jak najwięcej tego czasu. No, także takie życie, słuchajcie, myślę, że większość z nas wszystkich ma mm, podobnie, nie oszukujmy się. Tak jak mówię, no nikt nie prowadzi tak spektakularnego życia, żeby ciągle i codziennie i codziennie się w nim coś działo niesamowitego. I cóż, mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Wam się podobał. Jeśli tak było, to oczywiście proszę Was o zostawienie łapki w górę, zasubskrybowanie mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się już, mam nadzieję, niedługo. Pa!